Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus, nauczając w świątyni, zapytał: jak mogą twierdzić uczeni w piśmie, że Mojżesz jest synem Dawida? Wszak sam Dawid mówi mocą Ducha Świętego: Pan rzekł do Pana mego, siądź po prawicy mojej, aż położę Twoich nieprzyjaciół pod stopy Twoje. Sam Dawid nazywa go Panem. Jakże więc jest tylko jego synem? A liczny tłum chętnie go słuchał. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. W dzisiejszej Ewangelii, krótkiej dosyć Ewangelii, Pan Jezus, powiem, że sfrustrowany, ale na pewno zadziwiony, mówi, jak mogą zapomnieć uczeni w piśmie o tym, co mówi Dawid. Kochani, miłość, o której w tym tygodniu szczególnie mówimy, jak wiemy, nie można tylko powiedzieć słownie, nie można tylko wyrazić słownie, ale miłość trzeba pokazać. Nie ma chyba nic smutniejszego dla kogoś w pokazywaniu miłości, niż to, że uświadamiam sobie, że ktoś o mnie zapomniał. Że ktoś nie tylko, że nie ukazuje mi miłości, ale zapomniał nawet o moim istnieniu. I warto sobie dziś zadać to pytanie, czy może jak faryzeusze zapomnieli o tym, co Dawid mówił i jak mówił o Synie Bożym, czy my nie zapominamy o Bogu? Jak kochamy kogoś, to zauważcie, że w ciągu dnia wiele rzeczy przypomina nam o danej osobie. Kluczyki taty przypominają nam o tacie, który na przykład jest w pracy. Ulubiona kiełbasa w lodówce przypomina mi o synu, który tą kiełbasę lubi. A czy coś w naszym życiu przypomina nam o Bogu w codziennym naszym dniu? Na pewno Pan Bóg się cieszy, gdy mamy takie akty strzeliste. Gdy zobaczę coś i powiem sobie, no właśnie, Bóg jest ze mną. Zobaczę uśmiech dziecka i powiem, Bóg jest miłością. Zobaczę piękny kwiat i powiem, Bóg się troszczy i stworzył ten świat wspaniały. Bracie i siostro, nie zapominajmy o bliskich, ale nie zapominajmy o Bogu. Bo właśnie jak Pan Jezus powiedział, ten, kto pokazuje, że kocha Boga i wszystko mu przypomina o Bogu, będzie też tym, który naturalnie wejdzie do nieba i Pan Bóg mu przygotuje cały bankiet. I nie po to to robimy, ale tak jak przyjaciel, tak jak osoba, która nas kocha, przygotowuje cały stół na nasze przyjście, tak niech nasze serce teraz przygotowuje, gdy Pan przychodzi, bo Pan tylko czeka na ten moment, aby nas przywitać w niebie. Błogosławionego piątku i szczęść Wam Boże.